Jeśli chodzi o doniesienia, jakie panują w prasie i w mediach o moim ślubie, tak naprawdę za nią dopiero planujemy, więc nie mamy jeszcze daty ani miejsca, a już ostatnio się dowiedziałem, gdzie to będzie, kiedy, więc miło takie rzeczy słyszeć, ale na razie planujemy, tak naprawdę jeszcze nie wiemy, kiedy i gdzie to dokładnie będzie, bo jednak no, czasowo nie jest to u nas łatwe i sam się dziwiłem, słysząc takie słowa. No ale wiadomo, no, prasa lubi spekulować i myślę, że jeszcze trochę czasu mamy. A nie poznałem na studiach, na seminarium tak naprawdę pierwszy raz, więc znamy się już trochę czasu. Jeszcze jak grałem w Zniczu Pruszków i można powiedzieć, że od początku, od kiedy zaczęliśmy się spotykać, to coś zaiskrzyło i mam nadzieję, że ta iskra będzie jak najdłużej trwała do końca.